AquaManiaK, witam wszystkich. Akwarium po przycince. No jak zawsze po przycince nie wygląda fajnie. Słuchajcie, wygląda to, jakby przejechała tutaj, przeszła przez to akwarium kosiara jakaś rotacyjna. Ale zabiegi takie jak przycinka i pielęgnacja roślin no są wymagane w akwarium z tego względu, że gdybyśmy tego nie robili, to wkrótce okazałoby się, że dolne partie roślin są zupełnie pognite, a tak naprawdę tylko wierzch i cała otoczka wygląda atrakcyjnie. Także żeby tego uniknąć, musimy co jakiś czas robić tą przycinkę i, i niestety przyzwyczaić się do tego, że po przycince nie wygląda fajnie, natomiast długo to nie trwa, bo podejrzewam, że po tygodniu, podejrzewam, no wiem, że po tygodniu maksymalnie półtora te roślinki zaczynają, przynajmniej w dobrych warunkach, jeśli są dobre warunki w akwarium, rośliny zaczynają odbijać i wszystko wraca do normy. Akurat trafiliście tutaj na porę karmienia. Kiryski gdzieś tam zapodziały sobie tabletkę. Swoją drogą bardzo fajne rybki i cieszę się, że powiększyłem im tą plażę tutaj, bo mają gdzie kopać. Te ryjki zanurzają praktycznie do połowy w tym piasku. Świetna rybka, naprawdę. Oczywiście jeszcze chwilka i całe stado tutaj wszystkich rybek, które mam w akwarium, będzie wśród tych kirysków wyjadać resztki tam, które one ogonem machną, wzburzą z tego piasku na akwarium. I tak, słuchajcie, jedyne co mi się tutaj nie podoba, to erectus po przycince. A dlaczego? Dlatego, że wygląda jak po wizycie u, powiedzmy, złego fryzjera. Każdy włos w inną stronę, tu wyszczyżone, tam wyharatane i zobaczymy, jak to pójdzie, ale jeśli nie będzie mi się przez tydzień tutaj układać z tym erectusem, to wytnę go i posadzę na nowo. Cała miska praktycznie yy, sadzonek poszła do kolegi, zadowolony. No w sumie sam się nie spodziewałem, że, yy, że tyle tej rośliny uda mi się wyharatać. Tak naprawdę, gdybym miał to obsadzić tutaj z powrotem w tym akwarium, to yy, zajęłoby pół dna tego baniaka, tyle tego było.
Słuchajcie, taką ciekawostkę chciałbym wam pokazać, bo e, roślinka, która jest tam z tyłu, a która wcześniej tu była, jeśli pamiętacie, taka wybarwiająca się na różowo polisperma. Słyszałem kiedyś, że, e, że jest to chwast i, i potrafi nawet z liścia e, puścić nowe sadzonki. <laughs> Z początku, przynajmniej wtedy, myślałem, że, że to tylko jest jakiś taki żart i, i nie brałem tego zupełnie na poważnie. Natomiast ostatnio zauważyłem coś takiego i specjalnie zachowałem tego liścia dla was, żeby wam pokazać, że wcale nie jest to takie śmieszne. I popatrzcie na to. Kiedyś został tutaj liść po przycince. Mam nadzieję, że to widać. I z tego liścia, popatrzcie, wyrosły dwie nowe sadzonki. Zupełnie zachowało się to, zachowuje się tak jak mikrozorium. Gdzie ta kamera? Wyoszczy. Zachowuje się jak mikrozorium. Że z liścia wyrosły sadzonki. Nowe sadzonki. Po prostu jak to zobaczyłem, nie mogłem uwierzyć, ale jednak widzicie, roślina bardzo wytrzymała i, i radząca sobie we wszystkich warunkach na, tak naprawdę. No wiadomo, że im lepsze warunki i świetlne, i, i nawozowe, tym będzie rosła lepiej i, i ładniej się wybarw-, będzie się ładniej wybarwiała. Natomiast no naprawdę nie spodziewałem się, że z liścia, no żeby ten liść jeszcze był ucięty jakoś z kłączem, a on jest po prostu od, oderwany od kłącza. Jest to sam liść i dwie malutkie sadzoneczki, które, które na nim urosły. Także słuchajcie, tyle na ten temat dzisiaj. Aha, jeszcze jedno, bo tak naprawdę nie wiem, czy ktoś miał taką sytuację, ale strasznie grymasi mi tutaj mały Henio. Praktycznie no to, to nie jest mały Henio, to jest Monte Carlo. Mały Henio to pra- prawdopodobnie tu jest, bo widzę, że kilka łodyg jest z o wiele większymi listkami. Teraz przyciąłem, więc tego nie będzie widać. Natomiast grymasi, o co mi chodzi? Popatrzcie, ja tutaj wyciąłem i pod spodem praktycznie on dosyć tak, można powiedzieć, obumiera. No ale zobaczymy, no, troszkę kłopotów było w tym baniaku i, i teraz pewnie dużo czasu zajmie roślinkom i rybkom, żeby na nowo się troszkę do tego, do tych lepszych warunków tutaj przystosować, bo wiadomo, że na efekty nie czeka się dzień czy dwa, tylko tygodniami czasami i, i dłużej, niczym jakiekolwiek pozytywne aspekty zmiany zauważymy w akwarium. To niestety to jest hobby dla cierpliwych. Niestety albo istety, no, cierpliwość to nie jest zła cecha i warto się, warto, wa, warto taką cechę posiadać, jeśli chce się prowadzić akwarium. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Dziękuję wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.